Rywalizację, bo myślę, że są zwycięzcy i przegrani, ale ważny jest sam udział. I jeszcze raz podkreślam, dziękuję gorąco Beniowi i, i panu Mariuszowi za to, że potrafili jeszcze zwerbować ekipę z zewnątrz, jak z Wielunia, z Dalachowa, z Międzyborza. Myślę, że to podniosło rangę turnieju i sam, samą rywalizację sportową. O to chyba na pewno chodziło. Także ja ze swojej strony jeszcze raz gorąco dziękuję.
Wczesno, wczesno przedpołudniowych, tak, zaczął się, na pewno jesteście już zmęczeni. Przede wszystkim dziękuję bardzo i cieszę się, że tak liczna, tak liczna grupa była zawodników uczestniczących w tym turnieju. Turniej został zorganizowany z okazji dwudziestych Dni, Dni Wieruszowa, jak również Święta Powiatu Wieruszowskiego. Chcieliśmy właśnie w jakiś sposób tutaj uhonorować właśnie te jubileuszowe nasze obchody Dni Wieruszowa i między innymi ten turniej został zorganizowany. Jest on w zasadzie tutaj tradycją, bo się odbywa co roku, ale mówię, w tym roku akurat jest taki szczególny dzień. Podobnie tutaj jak pan Mirek już powiedział, ja chciałem bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim organizatorom i sędziom dzisiejszego tego turnieju, którzy tak bardzo się zawsze angażują przede wszystkim właśnie tutaj, jeżeli chodzi o dyscyplinę sportu tenis stołowy. Także chylę czoła i dziękuję bardzo panu Mariuszowi, panu Beniowi również. Również bardzo serdecznie dziękuję rodzicom i opiekunom, bo wiem, że również dzięki waszemu zaangażowaniu ta dyscyplina u nas kwitnie i można powiedzieć, że mamy znaczące sukcesy i to no tutaj trenerzy oczywiście jak najbardziej. Tak jak powiedział pan Mirek, że przede wszystkim liczyła się ta gra fair play, nie sam wynik tutaj na pewno będzie dla każdego satysfakcją, ale sam udział w tym turnieju i przede wszystkim też, że jest takie zróżnicowanie, że nie tylko powiedzmy ci najlepsi i najstarsi grają, ale również dla tych najmłodszych ten turniej jest już pierwszym takim elementem przetarcia tego swojego kunsztu, swojego doświadczenia właśnie w takich turniejach. Za to bardzo serdecznie wszystkim dziękuję i w tej chwili myślę, panie trenerze, byśmy przystąpili, będziemy ogłaszać wyniki tutaj jako sędzia główny i będziemy wręczać pamiątkowe puchary. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze raz podziękuję wszystkim za przybycie. Dodam tylko, że startowało czterdzieści pięć zawodniczek, zawodników. Gościliśmy ościenne kluby. Zenit Międzybórz, U L K S Dalachów, województwo opolskie, no i nasi sąsiedzi z Zamieni, z Zamiedzy Wieluń.
Przybyło w sumie z zewnątrz dwudziestu jeden zawodniczek zawodników.
Czyli było
Było fajnie. Najfajniejsze jest to, że w tych najmłodszych kategoriach chodziło, było bardzo dużo dzieci w tym roku i to cieszy. Bo to znaczy, że w przyszłości coś, coś z tego będzie. Zobaczymy.
że nie grozi zagłada.
Nie grozi zagłada. Chyba że wujek Putin napadnie. Dobrze. Zaczniemy dekorację od najmłodszych dziewczynek. Startowało sześć zawodniczek. I tak, miejsce szóste zajęła Mielczarek Maria, miejsce piąte Garyga Martyna, miejsce czwarte Ryś Angelika, miejsce trzecie Olszowa Dominika, miejsce drugie Jurczyk Julia, miejsce pierwsze Skwarek Julia. Dwóch nie dojechało, czyli, czyli zostało dziesięciu. Miejsce, za, wyczytamy jakie to miejsca. Miejsce dziesiąte Popczyk Bartek, miejsce dziewiąte Zając Jakub, miejsce ósme Owczarek Kuba, miejsce, miejsce siódme Gałecki Mateusz, miejsce szóste Krawczyk Mateusz, miejsce piąte Burmiński Przemysław, miejsce czwarte Sobczak Kacper, miejsce trzecie Dziadak Oliwier, miejsce drugie Skwarek Krystian, miejsce pierwsze Klimek Piotr. Natalia, miejsce piąte Klimek Angelika, miejsce czwarte Zając Aleksandra, miejsce trzecie Walaczyk Karolina, miejsce drugie Potrzeb Karolina, miejsce pierwsze Moska Patrycja. Do dekoracji startowało dwunastu zawodników. Miejsce dwunaste Witkowski Jakub, miejsce jedenaste Lewandowski Jakub, miejsce dziesiąte Klimek Maciej, miejsce dziewiąte Stasiak Kamil, miejsce ósme Zając Mateusz, miejsce siódme Plewa Łukasz, miejsce szóste Piluch Hubert, miejsce piąte Perdaszek Maciej, miejsce czwarte Pokrzyż Kacper, miejsce trzecie Derdak Kamil, miejsce drugie Wiśniewski Hubert i miejsce pierwsze Morawiak Cyczyny. Startowały tylko trzy zawodniczki, ale jak pokazują wcześniejsze tabele, powinno być z roku na rok coraz lepiej. I tak, miejsce pierwsze zajęła Radlińska Agnieszka, miejsce drugie Piluch Jagoda i miejsce trzecie Zawadzka Klaudia. Średnie. Startowało sześciu zawodników. Miejsce szóste Moska Patryk, miejsce piąte Kowalczyk Bartłomiej, miejsce czwarte Wiśniewski Kacper, miejsce trzecie Polak Hubert, miejsce drugie Klimek Damian i miejsce pierwsze Świściak Wojtek.